Maciej Dobrowolski, dzień dobry, a w studiu Artur Pasko, profesor Uniwersytetu w Białymstoku na Wydziale Historii, członek Polskiej Akademii Olimpijskiej i Podlaskiej Rady Olimpijskiej. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Kawka potrzebna w ciągu dnia, nie? Tak, żeby się tak dobudzić, to...
Zdecydowanie. Jeszcze jak ktoś jest kawoszem.
No, nie znam przyzwoitego człowieka, który nie byłby kawoszem, mam na myśli wyłącznie siebie.
Cieszę się. <laughs>
<laughs> Panie profesorze, bez krawata jesteśmy rzeczywiście dzisiaj i pan profesor i ja, ale czasem profesor musi zakładać krawat w życiu.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Nie ma takiej potrzeby.
Jak to nie ma takiej potrzeby?
Od czasu do czasu rzeczywiście, tak, ale dzisiaj te zasady tak bardzo się rozluźniły, że jeżeli...
Ale naprawdę to aż tak się rozróżniły, że nawet takie miejsca, w których kiedyś było to obowiązkowe w stylu, gdzie z tyłu śpiewają Gaudeamus Igitur, a pan bez krawata był?
Może aż tak to nie, no raczej człowiek próbuje zachować przyzwoitość, tak, i trzymać się jednych z tych zasad najważniejszych i od dawna przyjętych, ale ja tak trochę z przekorą powiedziałem, że te zasady dzisiaj są tak rozluźnione, rzeczywiście, bo są, to zdecydowanie, tak.
A to dobrze czy to źle?
Konserwatysta powie, że to źle,
Liberał?
a liberał powie, że dobrze, chociaż ja nie wiem, czy... Wie pan co, nie potrafię tego ocenić, ale wydaje mi się, że ja jestem chyba raczej konserwatystą, jestem historykiem, <laughs> tak, sięgam w przeszłość często i wydaje mi się, że ta kindersztuba, te zasady powinny być utrzymane. Ale to moja opinia, nie wszyscy muszą się z tym zgadzać.
Moja nieżyjąca już przyjaciółka, która nauczyła mnie zawodu radiowego, Mira Marecka, przedwojenny materiał, jak to ona mówiła, z dobrego domu szlacheckiego, z rodziny, gdzie Adolfa Dymszę mówiła wujku, bo rodzice się przyjaźnili z Adolfem Dymszą między innymi. I legenda polskiego radia zawsze mówiła o takich młodych ludziach. Ci młodzi ludzie już w tej chwili mają 50+, kiedy i myśmy zaczynali wspólne radia robić. Mówiła, że ci ludzie mają zaszłości pokoju dziecinnego.
<laughs> Bardzo możliwe.
To piękne określenie.
<laughs> Trafna uwaga zresztą.
To ale do czego zmierzam, panie profesorze? Bo to, co pan robi, to, co robicie na Uniwersytecie w Białymstoku, to chyba tak troszeczkę dla ludzi, którzy potrzebują mieć pewnych wzorców, zwłaszcza tego pokolenia, no teraz to się mówi milenijsi, ludzie urodzeni po 90, powiedzmy 95 roku, wychowani już w zupełnie nowej rzeczywistości. Im coraz trudniej jest otrzymywać takie pozytywne bodźce, wzorce, które mogą naśladować. Coraz rzadziej stykają się z ludźmi, którzy naprawdę mogą być dla nich ideałami.
Zgadzam się, to prawda, tak? Zresztą chyba te zmiany, jakie nastąpiły, kiedy wszedł internet, kiedy media rozwinęły się no, niebywale, to ci młodzi ludzie chyba rzeczywiście patrzą w przeszłość z lekceważeniem czasami, tak mi się wydaje. Ale też myślę, że zapominają o tym, że historia jest nauczycielką życia i to nie dotyczy tylko młodych ludzi, to dotyczy, wydaje mi się, także dorosłych, a niestety także tych, którzy są wysoko na piedestale politycznym. Wypadałoby pamiętać o tej maksymie, że historia jest nauczycielką życia. Są tacy, którzy twierdzą, że myślę, że mają dużo racji, że historia także kołem się toczy, bo jeżeli byśmy się gdzieś przyjrzeli temu, co było i próbowali odnieść się do tego, co mamy dzisiaj, to można znaleźć bardzo dużo podobieństw. I można uczyć się na tym, co było wcześniej. Można wyciągać wnioski z tego, co było wcześniej. Można nie popełniać błędów, które popełniało się wcześniej. Ale tak jest to chyba od wieków, tak.
Ale od zawsze, młodzi ludzie zawsze, czy był internet, czy nie był internet, młodzi ludzie zawsze świat przestawiali, wzorców nie mieli, przynajmniej tak im się wydawało.
Tak, tak. To też jest zaleta, to też jest zaleta, bo gdyby nie przestawiali, to byśmy stali w miejscu, tak? No ale trzeba to robić rozsądniej, z rozumem, korzystając, tak jak powiedziałem, z doświadczeń.
No właśnie, a co robicie na tym uniwersytecie w Białymstoku w takim razie?
Bardzo ciekawe rzeczy, zapraszamy na studia. No, kształcimy, to taka formalna sprawa, no ale myślę, że tutaj najwięcej mogliby powiedzieć studenci. Nie sądzę, żeby się nudzili na historii. No, wszystkim się wydaje, że historia to cyfry, tak? Powiem szczerze, jeżeli do tego byśmy ograniczali tylko historię, to jest rzeczywiście nudne. Historia, cyfry mogą pomóc, no oczywiście gdzieś tam określić miejsce, ale na historii rozwiązujemy wiele problemów.
Panie profesorze, a co będzie się działo w czwartek?
A w czwartek będziemy mieli bardzo interesujące, wierzę, spotkanie z medalistą Igrzysk Olimpijskich w Atlancie, z panem Piotrem Markiewiczem. A miesiąc temu mieliśmy spotkanie z mistrzem olimpijskim z Sapporo, z Wojciechem Fortuną. Miesiąc przed tym spotkaniem była wystawa z Muzeum Sportu i Turystyki, gdzie kolega bardzo ciekawie opowiadał, no właśnie, opowiadał o podróży rowerowej po Królestwie Polskim rowerowej, to tak współcześnie, tak, a tak chodziło oczywiście o bicykl. Także jak pan widzi, trochę się dzieje, spotykamy się, my się nie odcinamy od przeszłości, ale pamiętamy też o teraźniejszości, tak? A Piotr Markiewicz jest bardzo ciekawą postacią, to naprawdę warto przyjść o godzinie 12, czwartek w auli naszego uniwersytetu.
O godzinie 12 to będzie spotkanie dla studentów, czy spotkanie otwarte?
Nie, to jest otwarte, spotkanie otwarte, tak.
Każdy, kto słyszy naszą rozmowę, to może sobie podreptać na 12?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Tak, jak najbardziej. Tak.
Ale po co takie spotkanie z kimś takim, kto już nie zdobywa medali olimpijskich? Ciekawy faktycznie człowiek. Jak sobie otworzymy klapki z naszą pamięcią i poczytamy sobie, ja to zrobiłem wczoraj, o Piotrze Markiewiczu, to zrobiłem sobie takie, o kurczę, no przecież pamiętam. Facet z niezwykłym charakterem.
Tak, tak.
Taki trochę zapatrzony w siebie, silna osobowość, a nie jest zakochany w sobie.
Tak. O, nie wiem, czy zapatrzony, tak, ale...
Ale chyba każdy mistrz musi być trochę w sobie zakochany, tak mi się wydaje, ale co jest ciekawe, Piotr, a znam go prywatnie, jest osobą, która nie wariuje na punkcie sportu, ale to, co on będzie mówił, tak jak dobrze pamiętam, tytuł brzmi: chcesz być mistrzem, musisz myśleć jak mistrz. I to dotyczy oczywiście sportu, ale nie tylko.
Brązowy medalista zdobył kajakarz i Polski.
Tak. A mistrz, wielokrotny mistrz świata, Polski, wielokrotny. I także dzisiaj, wydaje mi się, ludziom młodym brakuje konsekwencji. Zaczynają wiele rzeczy, nie kończą. Piotr nie jest fanatykiem sportu, a jest olimpijczykiem, jest medalistą olimpijskim. I to jest bardzo dobry wzorzec dla młodych ludzi. Dzisiaj ludzie zaczynają, szczególnie młodzi, choć, ale nie tylko, zaczynają wiele rzeczy naraz, nie kończą, nie mają wyznaczonego celu, nie myślą jak do tego, jeżeli mają ten cel, nie myślą jak dobrnąć do końca. A myślę, że Piotr tutaj jest naprawdę znakomitym przykładem tego, co robić, żeby osiągnąć sukces. Talent to bardzo ważna sprawa, ale talent to tylko część tego, co jest potrzebne do osiągnięcia sukcesu. I Piotr jest naprawdę znakomitym przykładem. Pasja, tak jak wcześniej było spotkanie z Wojtkiem Fortuną, tak? Bez wątpienia pasja. Praca także. I dzisiaj jest bardzo wiele, wierzę to, ludzi młodych, zdolnych, ale brakuje jednej rzeczy. Proszę zobaczyć pracy. Proszę zobaczyć, ile mieliśmy talentów piłkarskich, bo piłka nożna jest najbardziej popularna. Nie chcę podawać nazwisk, ale ci, którzy <clears throat> trochę orientują się sportem, bez problemu wskażą kilka osób, które zmarnowały ogromny talent, nie mniejszy niż Lewandowskiego. W jakim miejscu dzisiaj te osoby mogłyby być, gdyby rzeczywiście nie zabrakło pracy? Bo talent to dostajemy od Boga, ale pracę musimy włożyć. A tego brakuje. Brak konsekwencji, cierpliwości. A przecież praca to nie tylko sport, tak? Przykład Piotra Markiewicza można przełożyć na każdą inną dziedzinę życia. Na studia, potem na karierę zawodową, chociaż nie lubię słowa kariera, tak? Na życie zawodowe lepiej. I tak dalej. Możemy sobie tutaj wyobrażać. Na pracę w ogródku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Pamiętacie Państwo, tu zwracam się do naszych słuchaczy, taką sytuację, w której byliśmy prawie pewni medalu na olimpiadzie. Wracam do tej olimpiady, w której brał udział państwa gość, czwartkowy gość. On myślał, że wygrał, a nie zauważył, że ktoś inny wygrał.
No tak, to tutaj No <laughs> właśnie, to też jest lekcja. To też jest lekcja, tak? To też jest lekcja. Trzeba rozglądać się wokoło, nie można się zamykać tylko, nie skupiać się tylko na sobie. I to dotyczy także mistrzów, jak widać.
I o tym będzie mowa między innymi na tym spotkaniu, przypomnę, w czwartek o godzinie 12. W którym miejscu, panie profesorze?
Aula Uniwersytetu przy placu NZS 1. Aula znajduje się na pierwszym piętrze. Budynek historyczny jeszcze jest w posiadaniu uniwersytetu, ale niedługo.
Profesor Artur Pasko jest dzisiaj państwa gościem, profesor Uniwersytetu w Białymstoku na Wydziale Historii, członek Polskiej Akademii Olimpijskiej, a także Podlaskiej Rady Olimpijskiej. Panie profesorze, czym jest Podlaska Rada Olimpijska?
Podlaska Rada Olimpijska, mówiąc najprościej i trochę nieformalnie, jest przedłużeniem Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Jej zadaniem jest między innymi szerzenie ideałów olimpijskich, ideałów utopijnych. Ale niedawno Podlaska Rada obchodziła 50-lecie istnienia i tam miałem krótkie wystąpienie, na którym wspomniałem i otwarcie powiedziałem, że ideały barona były ideałami utopijnymi. One już w 1896 roku na pierwszych Igrzyskach Olimpijskich w Atenach zostały złamane, bo zaraz po tych igrzyskach doszło do wojny między Grecją a Turcją. Turcy oskarżyli Greków o to, że wykorzystali igrzyska do sprawy odzyskania Krety. To tylko ideały barona były takie między innymi, że liczy się przede wszystkim występ na igrzyskach. Nieważne jest miejsce, ale my dzisiaj żyjemy klasyfikacją medalową igrzysk. Jeżeli nasz idol nie zdobędzie medalu, to go wielu hejtuje i tak dalej, i tak dalej. Liczy się sukces. Kiedy lata temu oglądałem zawody olimpijskie ze znajomym Szwedem i jego ziomek zdobył srebrny medal, ja mu gratuluję. On mówi, ale czego ty mi gratulujesz? Nie zdobył medalu złotego, to się liczy. Wedle ideałów barona to się liczy, udział w igrzyskach. My dzisiaj o tym zapomnieliśmy, ale to, co mówiłem kilka dni temu, mamy ideały po to, żeby do nich dążyć. Ideału nigdy nie osiągniemy i jest mnóstwo przykładów osób, które dążyły do ideałów, nawet podświadomie, albo zachowywały się niezwykle honorowo, powiedziałbym pięknie, nawet po zakończeniu kariery. I takim przykładem jest właśnie Wojciech Fortuna, który lata po zakończeniu kariery sportowej, oglądając skoki narciarskie w Bischofshofen, kiedy widział upadek amerykańskiego skoczka Farwella, był przekonany, że to się dla niego skończy tragicznie rzeczywiście. Młody człowiek wylądował na łóżku nawet, nie na wózku inwalidzkim, bo nie mógł się poruszać. I Wojciech Fortuna sprzedał swój medal Z zastrzeżeniem, że nowy właściciel musi zdeponować ten medal w Muzeum Sportu i Turystyki. To była kwota 50 tysięcy dolarów. 25 tysięcy dolarów Wojciech Fortuna przeznaczył na pomoc Farwellowi właśnie, amerykańskiemu skoczkowi, któremu potem dziękował za to. A drugą część, 25 tysięcy dolarów, przeznaczył na pomoc polskiej panczenistce Natalii Czerwonce, tak? Przykładów jest mnóstwo. Kto dzisiaj pamięta o kimś takim jak Lutz Long, który podczas Igrzysk Olimpijskich w 1936 roku w Berlinie pomógł legendzie lekkiej atletki Jesse Owensowi na oczach Hitlera, tak? Przykładów jest mnóstwo. Inny, trochę wyidealizowany, że kwestia Igrzysk w Melbourne w 56 Janusz Sidło miał oddać swój oszczep rywalowi Danielsenowi, ten zdobył złoty medal olimpijski. To jest troszeczkę wyidealizowane, powiedziałbym, ale przykład realny, kiedy już nieżyjąca Elżbieta Duńska-Krzesińska, miałem przyjemność z nią się spotkać i rozmawiać, opowiadała mi, kiedy na Igrzyskach Olimpijskich w Rzymie w 1960 roku pomogła odmierzyć rozbieg swojej rywalce Wierze Kriepkinie ze Związku Radzieckiego i ta zdobyła złoty medal, a Elżbieta Duńska-Krzesińska zajęła drugie miejsce. To jest piękne. To są te momenty, w których baron pewnie by się cieszył, tak? A mówię, ale ideały są zapomniane. To są ideały pokojowe. Ideały, które wyobrażał sobie baron, doprowadzą do tego, że świat uniknie wojen. To jest niemożliwe, bo zaraz po pierwszych igrzyskach, przecież w 1896, przypomnę, te igrzyska miały miejsce w Atenach, to kilkanaście lat później, w 1914 wybucha pierwsza wojna, w 1916 nie odbywają się igrzyska w Berlinie, potem w 1940, najpierw w Tokio, potem w Helsinkach, no i w 1944 w Londynie. Pominę wszelkie bojkoty, bo o tym można by było długo mówić. Wszystkie igrzyska praktycznie były czymś skażone.
Panie profesorze, o takich ludzi pan pokazuje także swoim studentom, młodym ludziom.
Oczywiście.
Ale wierzy pan w to, że ci młodzi ludzie będą chcieli czerpać wzorce? Przecież oni są za młodzi, oni sami dobrze wiedzą, jak żyć.
Ja myślę, że istnieje podświadomość. W pewnym momencie gdzieś tam, znaczy ja nie myślę, <laughs> wiem, że istnieje podświadomość. W pewnym momencie ich życia, kiedy coś ich zmusi do refleksji, jeżeli taka sytuacja zapewne się zdarzy każdemu z nas, może sobie przypomną spotkanie z człowiekiem, który opowiadał o swojej historii. Może wtedy przyjdzie na myśl doświadczenie, odniosą się do doświadczenia tych mistrzów, tak? Skorzystają z tego, co inni mieli do powiedzenia, co inni przeżyli. Wierzę w to, tak?
Bo to jest bardzo, bardzo proste. To nie wymaga wiedzy, to nie wymaga wielkiego wysiłku, to łatwo przychodzi. Dlaczego nie? No, Piotr Markiewicz jest, podobnie jak Wojciech Fortuna, to są nasze skarby narodowe, tak? My o nich powinniśmy pamiętać. Dlaczego mamy zapomnieć o ludziach, którzy zdobywali laury olimpijskie? No, ilu znamy mistrzów olimpijskich, medalistów olimpijskich? Kto z nas, jeżeli teraz rozmawiamy, ludzie nas słuchają zapewne, i niech każdy sobie pomyśli, ilu zna medalistów olimpijskich. Ilu? Z telewizji owszem, tak, ale tak, właśnie.
Twarzą w twarz nie.
I to bez względu na ideały zapomniane, pomijane, o mistrzach powinniśmy pamiętać, bo oni część życia przeznaczyli na to, by dojść do mistrzostwa. To kosztowało ich mnóstwo wysiłku. Kosztowało ich pewnie mnóstwo zdrowia, czasu i tak dalej, i tak dalej. Możemy tu wymieniać. I o tym powinniśmy pamiętać. A my mieliśmy tą radość, kiedy ja zajmuję się głównie sportem po II wojnie światowej, w okresie PRL-u tak zwanego, znaczy w okresie Polski Ludowej tak zwanej, tak, to jak sobie przypominam swoje dzieciństwo i to był szary okres.
Polski Ludowej.
Jak patrzymy na dzisiejsze ulice, inaczej to wyglądało.
Panie profesorze, dziękuję uprzejmie panu za to, że pan dzisiaj zechciał przyjść. Ja aktywności fizycznej nie mam, do aktywności fizycznej potrzebna mi jest kolejna kawa, żebym mógł przeżyć, ale to tak jest, że to nasze średnie pokolenie też potrzebuje takiego bodźca.
Oczywiście. Pewnie.
A zresztą to nie jest trochę tak, panie profesorze, że kiedy my tak już się nagadamy, się nagadamy i w ogóle jak jest fajnie i w ogóle wzniośle, prawie żeśmy się nie unieśli na skrzydłach własnych oraz aniołów w trakcie tej rozmowy, a wyjdziemy z tego studia i znowu usiądziemy przy tej naszej komórce i znowu gdzieś tam pójdziemy tak,
Wsiądziemy do samochodu i będziemy pędzili, tak?
a jak przyjdzie weekend, to mówimy sobie, o Jezu, jak fajnie.
Usiądę przed telewizorem.
Stara, posuń tę kołdrę bardziej, gdyż robi mi się chłodno, nie? To <laughs> tak nie jest, tak?
I będziemy uprawiali skoki z kanału na kanał.
O to. I żeby tak nie było i żebyśmy uroczo zakończyli nasze dzisiejsze spotkanie, przypomnijmy czwartkowe spotkanie na Uniwersytecie w Białymstoku
Piotrem Markiewiczem, medalistą olimpijskim z Atlanty. Zapraszam na spotkanie o godzinie 12 w auli.
o godzinie 12.
Życzę miłego dnia.
Profesor Artur Pasko dzisiaj był państwa gościem i ja dziękuję. Profesor Uniwersytetu w Białymstoku na Wydziale Historii, ale jak państwo sami słyszeliście, pasjonat sportu, pasjonat sportowców, zwłaszcza tego sportu po 45., tego PRL-owskiego też troszeczkę, nie? Takiego. Członek Polskiej Akademii Olimpijskiej, a także Podlaskiej Rady Olimpijskiej. Wielkie